Cześć, witam Was serdecznie na kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Ziętek i mam już założone białe rękawiczki. A to znaczy tylko jedno: że znowu pokażę Wam cudowne skarby z mojej kolekcji starych kosmetyków. Więc nie możecie tego przegapić, koniecznie oglądajcie dalej. Zacznę od mojego najnowszego nabytku, o którego walczyłam na aukcji, z którego jestem bardzo dumna i tak bardzo mnie cieszę, że jest już u mnie i muszę Wam go pokazać jako pierwszy po prostu. Jest to nigdy nie używany kompakt na puder, który ma pozytywkę i ona działa. Po prostu magia. Pudełeczko, zobaczcie, jest w stanie takim... Kiepskim bym powiedziała, ale wszystko jest czytelne. Firma Clover, Clover, tak mi się wydaje. Była produkowana w Japonii w latach 50. -tych. I spójrzcie, nie wiedziałem. Puderniczka wykonana jest z masy perłowej. Jest po prostu przepiękna. Wyciągnę ją ostrożnie. Pudełeczko wyłożone materiałem. Pokażę Wam najpierw, jak się prezentuje. Zobaczcie, nie ma żadnych uszkodzeń mechanicznych, więc naprawdę nigdy nie była w użyciu. Co jest po prostu niesamowite. Od lat 50. nigdy nie używana. Otwieramy. Piękne lusterko. I tutaj mamy pozytywkę. Całe urządzenie. A tutaj można otworzyć. Zobaczcie marka. Otwieramy i jest sitko. Tutaj nasypywano puder. Wszystko zakrywano. No i oczywiście potrzebny był osobny puszek, którym nabierano w ten sposób puder. I można było przypudrować nosek. Pojemność tutaj jest niewielka, ale pudry kiedyś były w takich większych opakowaniach i zawsze trzeba je było właśnie przesypać do takiego ładnego opakowania, aby zabrać gdzieś na wynos. No i punkt główny. Nakręcamy. Ja już słuchałam. Muszę się przyznać, że nie czekałam. Kiedy tylko do mnie dotarła, musiałam posłuchać pozytywki. Uwaga. Coś niesamowitego. Tutaj mamy przycisk Stop, czyli jak zamykamy, to muzyka się automatycznie wyłączy, więc. Taki skarb, słuchajcie. Za ile? Pierwsza licytacja tej puderniczki zaczynała się od 350 zł, z tego co pamiętam. Stwierdziłam, że poczekam. Jeszcze poczekam do momentu, aż była ponownie wystawiona od 150 zł. I udało mi się wylicytować taką puderniczkę za 157 zł. Tylko brawo, ja! To naprawdę jest niewielka kwota, jak za taki skarb, więc cieszę się z tego bardzo, że się udało po prostu, udało się upolować. Jestem niesamowicie zadowolona z tego. Dobrze, kolejny skarb. Mam nadzieję, że to zrobiło na Was wrażenie, bo słuchajcie, to co tutaj jeszcze mam, oczywiście nie gra, ale jest piękne. Kolejna śliczna zdobycz, która była sprowadzana ze Stanów, ale produkcja tej puderniczki odbywała się w Niemczech w latach 50., -tych. i spójrzcie na to. To jest puderniczka marki Golden Seal. Puderniczka, która jest tutaj wyszywana, jest to taki przepiękny materiał. Wszystko jest trójwymiarowe, czyli tutaj czujemy wypukłość tej nitki. Nie jest to taki nadruk czy jakaś naklejka, jest pięknie wyszywane. Taka miedziana. Otwieramy i znowu jest piękne lusterko. Stan naprawdę jest bardzo dobry tej puderniczki tutaj na boku, przepraszam tutaj, o, naciskamy delikatnie i się otwiera, to jest taki mechanizm otwiera się samo tutaj już był puder w środku i mamy też puszek zobaczcie, to jest puszek tak delikatnie tutaj złapię, o i tak samo mamy siateczkę a pod nią puder tak to właśnie wyglądało Taki bardzo cienki, delikatny puszek do pudrowania noska. Tutaj mamy logo i tutaj mamy logo. Cenowo, chyba podobnie zapłaciłam. To już kupiłam w takim jakby antykwariacie lub targu staroci bardziej ekskluzywnym w Warszawie. I przepiękny, prawda? Po prostu takie małe, biżuteryjne dzieło sztuki, moim zdaniem. Bo wygląda to przepięknie, no i stan jak od lat 50. uważam, że jest wręcz idealny, chociaż był w użyciu. Już o wiele tańsze znalezisko, chociaż nie pamiętam dokładnie ceny, muszę się przyznać. Niedawne aczkolwiek musiałabym przeszukać chyba historię moich zakupów. Tak się prezentuje, i nie jest to puderniczka żadnej firmy, a przynajmniej nic mi o, to, o tym nie wiadomo. Jest to plastik, ale taki zupełnie inny plastik nie taki zwykły, o wiele bardziej twardy, przypominający, tak jakby kość słoniową. I tutaj mamy zdobienie metalowe z takim małym dekorem. Kiedy otwieram, to jest bardzo ładne wykończenie, zobaczcie. Mamy znowu dwusterko i siatkę, ale wygląda już ta siateczka zupełnie inaczej. I wydaje mi się, że to była mimo wszystko ręcznie robota, ręczna robota, że tutaj było wszystko zaciskane ręcznie. Ta siateczka przypomina bardziej jakąś rajstopę. No zobaczcie, bardzo ładny, biżuteryjny dodatek, piękna puderniczka. Lata 60, moi drodzy, puderniczka marki Revlon. Bardzo ciężka, metalowa, bogato zdobiona tutaj kamyczkami ozdobnymi. Puderniczkę pokazywałam Wam już na moim Instagramie w tych postach z historią makijażu. Prezentuje się tak. Nie pamiętam niestety kosztu tej puderniczki, bo no była jedną z pierwszych kupionych, w mojej kolekcji a sporo tych rzeczy mam więc wybaczcie mi moje zaniki pamięci może to i nawet lepiej bo moja kolekcja jest dosyć kosztowną więc czasem lepiej nie pamiętać ile się tak naprawdę wydaje na to jest to odcień cream beige, mamy tutaj love pad, to jest taka nazwa tak jakby produktu i jest to puder, który po otwarciu wygląda przeuroczo piękny puszek ozdobiony z nazwą tutaj oczywiście lustereczką górę i sam puder i on nigdy nie był używany to jest folia takie zabezpieczenie nakładane na puder i tutaj mamy zapis co to jest i jak tego używać więc naprawdę fajna sprawa Myślę, że wystarczyłby zwykły kartonik i właśnie taki dodatek, dodatkowo to jest takie fajne zabezpieczenie i spokojnie można by w ten sposób pudry sprzedawać. Bardzo biżuteryjny puder, puderniczka. I ostatni już skarb. Oczywiście nie są to wszystkie puderniczki, które posiadam w mojej kolekcji, ale chciałam Wam dzisiaj pokazać takie ciekawostki, takie coś innego. Jestem ciekawa, czy wpadlibyście na to, aby stworzyć taką puderniczkę kiedykolwiek. Albo że mogłoby coś takiego powstać, czy, czy to jest dobry pomysł, aby użyć takiego tworzywa. A jest to puderniczka, która jest zrobiona z wikliny. Spójrzcie na to. Założę się, że to jest ręczna robota, więc jaka to jest robota? Kiedy tutaj otwieramy, mamy lusterko, które jest już mocno zniszczone, ale tutaj mamy piękną mozaikę. Bardzo nietypowy wzór taki bardzo kuralski, regionalny. Otwieramy. I tutaj mamy miejsce na puder. Jest taka miękka część. Tutaj wpada puder. A tutaj, właśnie, jest zabezpieczenie. Bardzo niewiele tutaj jest miejsca na ten puder, ale uważam, że po prostu pomysł i wykonanie takiej puderniczki jest po prostu niesamowite. I to dziwo było bardzo tanie znalezisko. Chyba ktoś nie wiedział, co sprzedaje tak w 100% ale stwierdziłam, że kupię jako ciekawostka przede wszystkim, bo po prostu piękne to no. I to wszystko, co przygotowałam dzisiaj dla Was. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Wiem, był krótki. Wiem, że chcecie, żebym opowiadała i pokazywała Wam mnóstwo, mnóstwo rzeczy, ale wolę pokazywać Wam smaczki i rozbudzać ten apetyt na budowanie wiedzy na temat historii makijażu. Pokazywać Wam takie rzeczy, abyście je po prostu super dobrze zapamiętali i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Dajcie znać w komentarzach poniżej, która puderniczka spodobała Wam się najbardziej. Tak myślę, że chyba znam odpowiedź, ale mimo wszystko poczekam na Wasze komentarze. Będę bardzo za nie wdzięczna. Dajcie znać i będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się którymś z filmików z tego kanału ze swoimi znajomymi, ze swoją rodziną i pomożecie mi rozwijać ten kanał po prostu, abym cały czas mogła szukać dalej swoich skarbów, poszerzać kolekcje i przy okazji. Pokazywać Wam ją i uczyć czegoś nowego, szukać informacji na ten temat. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, i do zobaczenia w następnym filmie.